Mówią, że jesteśmy tym, co jemy, a ja uważam, że jesteśmy tym, co czujemy. Długo zastanawiałam się nad tym, jakie studia dadzą mi zawód, który pozwoli mi spełnić moje marzenia, poczuć się pewną siebie. Każdego dnia widzę, jak wiele ludzi ma problem z odżywianiem, walczą z własną wagą i z własnymi ciałami. Dlatego wybrałam dietetykę w Wyższej Szkole Zdrowia w Gdańsku. Dzięki doświadczonej kadrze dydaktycznej uczę się odkrywać to, co najlepsze w produktach dookoła nas i wykorzystywać to w praktyce dla naszego zdrowia. Każdy jest na jakiejś diecie, ale nie każda dieta jest zdrowa. W dietetyce ważne są twarde dane. Trzeba umieć odczytać sygnały, jakie daje nam nasz organizm i umiejętnie dobrać odpowiednią dietę. W Wyższej Szkole Zdrowia nauczyli mnie, jak łączyć to, co zdrowe, z tym, co przyjemne. Moi wykładowcy kładą nacisk na praktykę i ćwiczenie umiejętności. Sieć gabinetów i placówek medycznych współpracujących z uczelnią pozwala mi szybko sprawdzić i doskonalić umiejętności. Daje pierwsze doświadczenia w kontakcie z pacjentem. Dzięki dietetyce daję innym najlepszą cząstkę siebie. Studia w Wyższej Szkole Zdrowia sprawiają, że czuję się gotowa, by pomagać innym jako dietetyk. Czuję się gotowa, by działać i spełniać swoje marzenia. Wyższa Szkoła Zdrowia. Praktycznie najlepsi.